Aneta Kober, witam Państwa bardzo serdecznie w programie informacyjnym. Szanowni Państwo, nasz dzisiejszy serwis zaczynamy od bieżących informacji samorządowych.
Dzień dobry Państwu. Zgodnie z uchwałą Rady Nadzorczej jestem zobowiązany przedstawić Państwu, co ostatnio się działo w pracach Rady Nadzorczej. W dniu 13 lipca odbyło się posiedzenie Rady Nadzorczej, na której omawialiśmy między innymi było przyjęcie, omawianie wniosku 5 członków Rady na temat spraw personalnych, które będą rozpatrywane dopiero na następnym posiedzeniu. Było, proszę Państwa, zapoznanie się z opinią biegłego rewidenta na temat sprawozdania finansowego za 2019 rok, przyjęcie sprawozdania finansowego spółdzielni za rok 2019, zaopiniowanie sprawozdania z działalności spółdzielni mieszkaniowej za okres od 1 stycznia 2019 roku do 31 grudnia 2019 roku, przyjęcie sprawozdania Rady Nadzorczej za 2019 rok, ocena sprawozdania z wykonania planu finansowego Górczewska za pierwszy kwartał, ocena z wykonania planu remontowego na pierwszy kwartał 2020, ocena sprawozdania zarządu za pierwszy kwartał 2019, przyznanie premii kwartalnej za pierwszy kwartał 2019. Dlaczego premia kwartalna, proszę Państwa? Jest to napisane w regulaminie, że po przyjęciu sprawozdania, jeżeli zarząd w terminie obowiązującym, który jest napisany w regulaminie, złoży sprawozdanie, należy przyznać premię zarządowi. Nie przyznaliśmy premii zarządowi w dużych ilościach, przyznaliśmy zarządowi premię w granicach 15-10%. W związku z tym są to premie takie w czasie pandemii nie są za wysokie. Co jeszcze chciałbym Państwu powiedzieć? W związku z tym, że docierają do mnie sygnały o niedoborze na eksploatacji, chciałbym wyjaśnić, że niedobory na eksploatacji nie jest to ostatni rok, nie są dwa. Wszystkie pytania dotyczące niedoboru na eksploatacji Proszę kierować bezpośrednio do autorów, czyli do prezesa Kretkiewicza. Jeżeli Państwo jako Komitet Nieruchomości czy jako właściciele lokalu macie do tego prawo, proszę kierować wszystkie informacje. Zarząd w swoich kompetencjach i w swoich możliwościach powinien Państwu odpowiedzieć na temat zaległości na eksploatacji, bo to eksploatacja nie dotyczy tego roku, to jest lat poprzednich. W związku z tym Państwo macie obowiązek wiedzieć, kiedy to powstało i ile macie Państwo do spłacenia. Następna rzecz, która do mnie dociera jako przewodniczącego Rady, jest to problem parkingów społecznie strzeżonych i odpłatności. Proszę Państwa, z tego co ja wiem, zarząd tak samo przedstawił kalkulację, przedstawił, czy te stawki są na dzień dzisiejszy adekwatne i czy wszyscy użytkownicy parkingów społecznych mają podpisane umowy z zarządem i czy wszyscy użytkownicy parkingów płacą to razem z czynszem. Okazuje się, że to jest niekonieczne, że to jest na dzień dzisiejszy nie wszyscy tak płacą. Mamy, proszę Państwa, jeden zasadniczy problem jeszcze, ponieważ część parkingów znajduje się na terenach, które nie są własnością spółdzielni. Na dzień dzisiejszy miasto przedstawia nam faktury za bezumowne wykorzystanie terenu. Są to niemałe pieniądze, w związku z tym to też trzeba będzie wprowadzić w formie korekty. W razie wszelkich pytań na temat korekty tematów bezumownego użytkowania terenów i odpłatności też proszę pisać pismo do prezesa Kretkiewicza, który jest zorientowany. Jeżeli Państwo by chcieli wiedzieć następnych informacji, czekamy na informacje. Ja jako przewodniczący Rady Nadzorczej i jako członek prezydium będziemy skierowali to do komisji merytorycznych, które będą się zajmowały tym tematem. Z tego co ja wiem, mamy podania członków Rady Nadzorczej, więc następne spotkanie Rady Nadzorczej będzie w drugiej połowie sierpnia. Zobaczymy, jak to wyniknie, co nam pandemia, czy będzie wzrastała, czy nie, bo na dzień dzisiejszy jesteśmy cały czas na tym samym poziomie zachorowań. Jestem ja jako przewodniczący Rady odpowiedzialny za zdrowie wszystkich członków Rady Nadzorczej. Jak na dzień dzisiejszy udało nam się zachować Odpowiedni sposób obradowania i nie mamy zachorowań wśród członków Rady Nadzorczej i bardzo mały mamy stopień zachorowania wśród mieszkańców, ale tak jak dzisiaj wszystkie media podają, nadchodzi druga fala epidemii. Chciałbym, żeby to jak najmniej nas dotknęło. Zarząd ze swojej strony też się zastanawia, co z walnym zgromadzeniem. Jak Państwo śledzicie środki masowego przekazu, dzisiaj każda masowa impreza kończy się zarażeniami, nie kończy się, no w wielu przypadkach kończy się wieloma zarażeniami, które są konsekwencją później na pracę spółdzielni. Ze swojej strony chciałbym Państwu życzyć miłego lata i udanego urlopu. Dziękuję bardzo.
28 lipca zapraszamy Państwa serdecznie do wysłuchania wywiadu z zastępcą prezesa do spraw ekonomicznych i finansowych. W programie usłyszycie Państwo, co oznacza niedobór na eksploatacji, czym są konta międzyokresowe, jaka jest sytuacja finansowa spółdzielni, czy niedobór na eksploatacji się przedawnia, a także najświeższe informacje na temat walnego zgromadzenia.
Magdalena Chraniuk, dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, dziś w naszym programie zastępca prezesa do spraw ekonomicznych i finansowych, pan Grzegorz Kretkiewicz, opowie Państwu o tej takiej strefie finansowej i ekonomicznej, dosyć ważnej, a tak naprawdę najważniejszej, bo to jest główny filar Spółdzielni Mieszkaniowej Górczewska. Gościmy w Spółdzielni Mieszkaniowej, by Państwu przedstawić te wszystkie informacje, ale zanim te informacje dotyczące finansów spółdzielni. Dzień dobry, panie prezesie, ja się nie przywitałam, przepraszam najmocniej.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Panie prezesie, dziękuję za to, że znalazł pan czas dla naszych widzów. Zacznijmy i jakby mógł się pan odnieść też do ostatniego wywiadu prezesa spółdzielni, pana Józefa Becha, który tak jakby wskazał mieszkańcom, że duży znak zapytania pod terminem walnego zgromadzenia jest nad Spółdzielnią Mieszkaniową Górczewska. My w dalszym ciągu czekamy na termin Ministerstwa i Rozwoju, i Sprawiedliwości, żeby też odnieśli się pracownicy ministerstwa do tarczy, jak to się przekłada na spółdzielnie mieszkaniowe. I nie ukrywam, że po ostatnim właśnie wywiadzie z prezesem Bechem bardzo dużo telefonów mieliśmy od mieszkańców, którzy zwracali uwagę, że można to zorganizować mimo tych obostrzeń, o których mówił pan prezes. Czy coś na dzień dzisiejszy wiemy więcej? Jak wygląda sytuacja?
Znaczy pierwsza rzecz, że pewne poluzowania, które zostały wykonane, one są wykonane i skierowane do konkretnych spraw. To chodzi głównie o sport, o kulturę, natomiast nie poluzowano tak naprawdę możliwości zgromadzeń.
Tutaj pewne obostrzenia są. No, zasadnicze obostrzenie to jest takie, że to kierownictwo spółdzielni odpowiada za zdrowie i pracowników, i przede wszystkim wszystkich członków spółdzielni, którzy by na ewentualnym walnym zgromadzeniu się spotkali.
Proszę powiedzieć, jak w obecnej chwili przebiegają prace związane z budową metra na Bemowie?
W tej chwili trwają prace przygotowawcze do rozpoczęcia drążenia tuneli. Za plecami widzimy, pojawiły się suwnice, które będą służyły jedna do wyciągania urobku powstałego w wyniku drążenia, druga do opuszczania elementów, betonowych elementów tunelu, tak zwanych tubingów. Montowane są na poziomie -2 maszyny oraz zaplecze TBM-u.
A jaki będzie kolejny etap prac?
27 lipca rozpocznie się drążenie. Oczywiście w międzyczasie trwają też prace przy budowie stacji. Są to wykopy, jest to przygotowanie, betonowanie płyty dennej, wykonywanie też słupów docelowych.
Ostatnio, jak rozmawialiśmy właśnie, mówiliśmy o wprowadzeniu zmian komunikacyjnych i takie zmiany się pojawiły. Tramwaje nie kursują wzdłuż ulicy tutaj Powstańców, wzdłuż ulicy Połczyńskiej została uruchomiona linia zastępcza. Proszę powiedzieć, do kiedy taka sytuacja potrwa?
Ruch tramwajowy zostanie wznowiony 25 lipca. Od rana 25 lipca tramwaje będą jeździły po przebudowanym torowisku.
Powstało tutaj rondo też przy Powstańców Śląskich. Proszę powiedzieć, czy to rondo zostanie, czy to jest tylko takie tymczasowe rondo i czy planowane są jakieś inne jeszcze zmiany komunikacyjne?
To rondo jest niezbędne do tego, aby na środku skrzyżowania mogły zostać wykonane przejścia podziemne i wejścia do stacji, tak żeby po skończonej budowie były wejścia po każdej ze stron skrzyżowania. I dlatego tak to rondo zostało wprowadzone. Ono zostało wprowadzone 17 lipca. Taki stan przez dłuższy czas już teraz zostanie. Ruch będzie odbywał się po rondzie. Kolejne zmiany tutaj na tym skrzyżowaniu, jeżeli chodzi o czasową organizację ruchu, planowane są na grudzień 2020.
Pani naczelnik, proszę powiedzieć, czy jeszcze można się dopisać do akcji Lato w mieście? Jakiego rodzaju zajęcia są przygotowane dla najmłodszych z tego tytułu i gdzie znaleźć wszelkie szczegóły?
Jeżeli chodzi o akcję Lato w mieście, tak oczywiście, jeżeli rodzice zmienili swoje plany i nigdzie nie wyjeżdżają ze swoimi pociechami, zapraszamy do naszych tak zwanych punktów feryjnych. Na dzień dzisiejszy akcja jest prowadzona w szkole SP301 przy ulicy Brygadzistów, SP306 przy ulicy Tkaczy oraz SP341 przy ulicy Oławskiej. Jednym z warunków jest złożenie karty, którą należy pobrać na stronie naszej dzielnicowej albo stronie miejskiej, dokonanie opłaty 10 zł dziennie za posiłek i 10 zł dziennie za opiekę. Te wszystkie dokumenty należy podpisać, złożyć w kopercie i złożyć w danej placówce, a następnie skontaktować się z danym kierownikiem punktu feryjnego. Jeżeli chodzi o atrakcje dla dzieci, no z uwagi na epidemię ograniczone są troszeczkę wyjścia, natomiast dzieciaki mają zajęcia, zajęcia sportowe, zajęcia plastyczne. Są oczywiście też wyjścia do kina, do teatru, do ZOI, do Centrum Kopernika przy zachowaniu wszystkich obostrzeń. Natomiast taka oferta jest przygotowana dla dzieciaków, dzieciaki korzystają. Dziękuję bardzo Wydziałowi Kultury, Wydziałowi Spraw Społecznych i Zdrowia, bo również przygotowali dla dzieci ofertę i oczywiście Ośrodek Sportu i Rekreacji.
A proszę powiedzieć, z jakich atrakcji mogą skorzystać dzieci w wakacje poza tą akcją?
Jeżeli chodzi o zajęcia dodatkowe, które są zorganizowane dla tych dzieci, które nie chcą korzystać w akcji Lato w mieście, zapraszamy na Aleję Sportów Miejskich oraz na ulicę Obrońców Tobruku 40 przy hali sportowej Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tam mamy zajęcia z koszykówki, siatkówki, z piłki nożnej. Jest kwestia tylko wejścia oczywiście na stronę internetową, zarejestrowania się, wypełnienia odpowiednich zgód i pozwoleń i dzieci mogą korzystać w zajęciach nieodpłatnych.
Pani naczelnik, docierały do nas sygnały a propos tutaj akurat Czumy, boiska przy ulicy Czumy, że jest ono zamknięte, tylko jedna godzina chyba jest dostępna. Proszę powiedzieć, z czego to wynika i jak sytuacja się przedstawia, jeśli chodzi o otwarte boiska, gdzie można z nich skorzystać, kiedy, w jakich godzinach?
Proszę Państwa, wszystkie informacje odnośnie przedsięwzięcia otwarte sale, hale i boiska dla mieszkańców są dostępne na naszej stronie internetowej. Tam jest dostępny harmonogram. Jeżeli chodzi o otwarte boiska, musimy pamiętać, że są to obiekty przyszkolne, a więc przy realizacji tego przedsięwzięcia współpracujemy z dyrektorami placówek. A więc dyrektorzy placówek podają nam harmonogramy, podają nam terminy, w których, czyli dni i godziny, w których te boiska mogą być udostępnione mieszkańcom. Jednym ważnym elementem jest to, że te boiska muszą być nadzorowane przez osoby W niektórych przypadkach są to również mieszkańcy, którzy mają podpisaną umowę u nas tutaj w Urzędzie Dzielnicy Bemowo na tak zwany nadzór. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się dlatego, że wszystkie nasze boiska sportowe są obiektami przyszkolnymi. Teraz obecnie w okresie wakacji działają po pierwsze punkty feryjne, wakacyjne w ramach akcji Lato w mieście, a także są sześciotygodniowe dyżury oddziałów przedszkolnych, które funkcjonują przy szkołach, więc te obiekty muszą być w ciągu dnia dostępne dla dzieci i młodzieży. Muszą oczywiście być nadzorowane, muszą być sprzątane, natomiast w przypadku, kiedy dyrektor nie ma takiej osoby, która nadzorowałaby takie boisko, po prostu jest ograniczona jakby dostępność do takiego boiska. I tak jest w przypadku Czumy. Staramy się, aby dyrektorzy w miarę szeroko uruchamiali te boiska dla mieszkańców. Tak jest na przykład w przypadku brygadzistów. Zapraszamy na Szobera, czyli boisko obok Czumy, które jest tak naprawdę czynne codziennie w godzinach popołudniowych, w weekendy boisko przy ulicy Górczewskiej. Pełny harmonogram Państwo znajdziecie na stronie www.bemowo.waw.pl. Natomiast proszę pamiętać, że jakby warunkiem udostępnienia takiego boiska przyszkolnego jest nadzór ze strony osoby, która odpowiada za to boisko, zamyka, otwiera, sprząta. Oczywiście zapraszamy też mieszkańców, jeżeli chcą nas wesprzeć i chcą nadzorować takie boisko, zapraszamy też do nas do Wydziału Sportu, podpisujemy wtedy stosowną umowę na nadzór. Pamiętać tylko trzeba, że to się wiąże jakby z dyspozycyjnością, tak? Czyli taka osoba musi być w każdym dniu, kiedy jest to boisko otwarte, no i musi dopełnić wszystkich swoich czynności.
Pani naczelnik, przejdźmy teraz do propozycji przygotowanych dla dorosłych. W ramach właśnie wakacji, jakiego rodzaju będą to właśnie zajęcia?
Tak, mieliśmy troszeczkę przestoju, jak wszyscy, którzy coś organizują dla mieszkańców, ale ruszamy od 25 z jogą. Na prośbę mieszkańców zwiększyliśmy jakby dostępność tych zajęć, między innymi na terenie osiedla Przyjaźń. Zapraszamy w 2 dni, czyli będzie poniedziałek i sobota. W Parku Górczewska będzie to niedziela i środa oraz na Forcie Bema będzie to niedziela. Więc zapraszamy, zajęcia są nieodpłatne. Proszę tylko przynieść swoją matę. No i sprawdzić ewentualnie, które zajęcia Państwu pasują, również na naszej stronie www.bemowo.waw.pl.
Oprócz tego zapraszamy również na zajęcia Nordic Walking, czyli popularne tak zwane kijki. Zmieniliśmy w okresie wakacyjnym lokalizację na Bernerowo, czyli spotykamy się przy pomniku powstańców poległych przy ulicy Westerplatte. Spotykamy się we wtorki o godzinie 18 i w sobotę o godzinie 9. Również jest prośba o przyniesienie własnych kijków. Oczywiście zajęcia są nieodpłatne. Zapraszamy również na zajęcia takie rodzinne z Ringo na Alei Sportów Miejskich w każdą środę od 11 do godziny 13. Wkrótce też będziemy uruchamiali Zumbę, ale to informacje jakby na bieżąco będziemy Państwu przekazywać.
Ostatnio otrzymaliśmy zapytanie od jednej z mieszkanek osiedla w sprawie rozbudowy żłobka przy ulicy Klemensiewicza. Mieszkanka zapytała, czy po zakończeniu prac w dalszym ciągu placówka będzie pełniła funkcję żłobka i jak przedstawiają się plany związane z tym miejscem. W ubiegłym tygodniu otrzymaliśmy odpowiedź w tej sprawie od rzecznika miasta Warszawy pani Karoliny Gałeckiej, z której wynika, że dzięki rozbudowie i modernizacji żłobka nr 40 przy ulicy Klemensiewicza 6 powstaną pomieszczenia dostosowane dla dzieci w wieku do lat 3 oraz personelu, takie jak bawialnie, sypialnie, łazienki i sanitariaty oraz pomieszczenia gospodarczo-techniczne. Zmodernizowane zostaną dotychczas nie w pełni wykorzystane pomieszczenia techniczne i administracyjne, pomieszczenia przeznaczone dla personelu, technologiczne, magazynowe. Planowane jest również zagospodarowanie terenu wraz z placem zabaw oraz modernizacja wjazdu do żłobka. Obecnie placówka dysponuje 98 miejscami. Po rozbudowie żłobka planowane jest udostępnienie łącznie 224 miejsc dla dzieci w wieku do lat 3, co pozwoli poprawić sytuację lokalnych młodych rodzin. Każde miejsce opieki nad dziećmi do lat 3 na terenie dzielnicy Bemowo jest na wagę złota. Przez ostatnie półtora roku miasto zrealizowało największy w Polsce i jeden z największych w Europie program bezpłatnej opieki żłobkowej. Od września 2019 roku opieka w miejskich żłobkach jest bezpłatna i sukcesywnie zwiększana jest liczba miejsc w placówkach opieki nad dziećmi do trzeciego roku życia. Ich liczba wzrosła niemal dwukrotnie z 7843 z początku kadencji do ponad 13 tysięcy obecnie. Dzięki wykupie miejsc w placówkach prywatnych, budowie nowych żłobków i rozbudowie istniejących do końca 2020 roku ich liczba przekroczy 15 tysięcy.
Przypominamy, że możecie Państwo bezpłatnie zaczipować swoje zwierzaki w ramach miejskiego programu. Każdy warszawiak, który zaczipuje pupila, zwiększa szansę powrotu zwierzęcia do domu w razie zaginięcia. Stolica dofinansowuje również sterylizację oraz kastrację domowych czworonogów, by zapobiegać bezdomności zwierząt. Na Bemowie wymienione usługi można zrealizować w następujących lecznicach: przychodni weterynaryjnej przy ulicy Borowej Góry 3, lecznicy weterynaryjnej Mirosław Honcel przy ulicy Morcinka 32 oraz lecznicy weterynaryjnej Małgorzaty Bąk przy ulicy Morcinka 32. Wystarczy wypełnić wniosek w placówce weterynaryjnej, pokazać dowód tożsamości oraz książeczkę zdrowia lub paszport psa bądź kota. Warunkiem jest ukończenie przez zwierzę 12 tygodnia życia, a dodatkowo w przypadku psów aktualne szczepienie przeciwko wściekliźnie. Dane dotyczące zwierzęcia i jego właściciela są wprowadzone do międzynarodowej bazy danych Safe Animal do 5 dni od dnia wszczepienia mikroprocesora. Szanowni Państwo, i to wszystko, co na dziś przygotowaliśmy w programie informacyjnym. Ja dziękuję za uwagę i zachęcam do oglądania naszych kolejnych programów.